Dramat. Dramat.
Ja cię pi- pieska przywieźć do was.
Dramat. To jest całkiem spoko. Znowu dramat. Chwila, co?
Dorzuciłbym jeszcze kilka, ale nie mam więcej rolek. A teraz nominuję mego mordzie Pjotera. Mam nadzieję, że dasz sobie radę. Jak tam, klata? Rozgrzana już?
Serio myślisz, że zrobię ten głupi challenge?
No co, nie zrobisz kilku pompek?
Nie no, na luzie.
No to dawaj.
Nie mam papieru.
Tak myślałem. Nie no stary, no cały świat teraz się dowie, że jesteś cieniasem.
Nie no, nie ma opcji. No. Nagrywaj sobie co chcesz, ja nie dam się w to wkręcić. No dobra, ale tylko trzy próby. I to ma być takie trudne? Chłopie, proszę cię. Nie no, pięć to łyknę na luzie. Albo nawet sześć. Ale jakby nie patrzeć, było sześć. No siemano, chyba nie myślałeś, że tak to się skończy, co? Teraz ja nominuję ciebie, chłopie. I zobaczymy, czy taki z ciebie kozak. Patrz na to. Gościu, ciebie już nie ma. Patrz to. No nie, znowu? Wiksa ledwo mi wybaczyła poprzedni kwiatek, a teraz nowy. Co tam? Bo ja siedzę na chacie i nic nie robię.
Co znowu zrobiłeś?
Od razu zrobiłeś. Przecież mówię, że się nudzę.
Dobra, nieważne, nie mamy teraz czasu. Piotr, ktoś próbuje zniszczyć nasz świat.
Co?
Nic co, tylko dawaj, musisz mi pomóc, nie ma czasu.
O, nice! Hejsiku nigdy mało.
No dalej, nie mamy na to teraz czasu.
No dzień dobry. Hacia! I po co wam to było? Siemanko, ładne wdzianko.
<laughs> Lepiej zobacz to.
Wow!
Co mówiłeś o moim wdzianku?
Ha, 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 ha. Chyba nie myśleliście, że uda wam się mnie powstrzymać.
No proste, że tak.
Chyba śnisz.
Nie damy ci zniszczyć naszego świata.
Po co go w ogóle bronicie, skoro to ostatni odcinek?
Bo ten świat jest sztos.
Bo bardzo dużo ludzi lubi nas oglądać.
Bo nie ma drugiego takiego kanału.
Mylicie się.
O nie, ziomek, to ty się mylisz. Spójrz lepiej za siebie. <laughs> Zadarłeś z niewłaściwą ekipą, chłopie.
Nieważne, jak trudne spotykają nas wyzwania. Jeśli macie taką mega ekipę jak my, to jest dużo łatwiej.
Dokładnie. Tylko co my teraz zrobimy? Trzeba najpierw odbudować świat, żeby lecieć dalej.
No to odbudujemy! Kochani, dziękujemy wam, że byliście częścią naszego świata przez te kilka miesięcy i za wszystkie miłe słowa.
Jesteście naprawdę niesamowici i mamy nadzieję, że bawiliście się tak dobrze, jak i my.
Nie żegnamy się z wami, bo na pewno gdzieś się jeszcze kiedyś spotkamy.
A teraz wbijajcie na kanał, bo cały czas macie tu ponad dwadzieścia odcineczków, które możecie obczaić w każdej chwili.
Serio, jesteście mega i dzięki wam możemy powiedzieć, że wygraliśmy życie.
Siemano!